Zaczyna się lato, okres, w którym zazwyczaj mamy więcej czasu wolnego, okres, który skłania do wielu wycieczek i spacerów. Warszawa obfituje w wiele miejsc, do których można się udać podczas wakacji. Takimi miejscami są chociażby parki, których w mieście nie brakuje. Wiele z nich to już wiekowe miejsca, chętnie odwiedzane przez mieszkańców i turystów. Ja chciałbym w dwóch najbliższych odcinkach opowiedzieć o stołecznych parkach należących do tych najbardziej znanych: Skaryszewskim, a także Polu Mokotowskim. W tym odcinku zapraszam na opowieść o tym pierwszym. Cykl warszawski. Na początku może coś o nazwie, a ta brzmi Park Skaryszewski imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Pierwszy człon pochodzi od Skaryszewa, jurydyki, która istniała od końca XVI wieku do roku 1791 i zajmowała większość obszaru dzisiejszego Kamionka oraz fragment południowego obszaru Pragi Północ. Czym były jurydyki? Były niejako miastami w mieście, organizmami miejskimi na terenie Warszawy, które były wyjęte spod jej jurysdykcji. Ich odrębność polegała nawet na fakcie posiadania własnej policji i sądownictwa, trochę jak poszczególne stany w Stanach Zjednoczonych. Jurydyk było w sumie 28, a niektóre ich nazwy, takie jak Golędzinów, Mariensztat czy Solec, przetrwały w Warszawie do czasów dzisiejszych. Jurydyki to na tyle ciekawy temat, że warto byłoby kiedyś poruszyć go szerzej, jednak najpierw muszę zaczerpnąć więcej wiedzy o nich. Nazwa Skaryszew natomiast przetrwała do czasów dzisiejszych również w nazwie ulicy Skaryszewskiej. Drugi człon to hołd dla Ignacego Jana Paderewskiego, wybitnego pianisty, znanego na całym świecie, który w 1919 roku został premierem Polski, a także ministrem spraw zagranicznych. W tym samym roku został również honorowym obywatelem Warszawy. Park Skaryszewski został założony w 1905 lub 1906 roku. Jego tworzenie trwało do 1922 roku, a według innych źródeł krócej, bo do 1916. Projektantem parku, który powstał w miejscu bagien i łąk, był Franciszek Szanior, będący wówczas głównym ogrodnikiem Warszawy. Szanior odpowiadał również za projekt Parku Ujazdowskiego, a także parki w innych miastach, m.in. w Kaliszu i Częstochowie. Szanior zaprojektował park w stylu angielskim, co oznaczało, że stawia się na swobodę i naturalność. I tę naturalność widać tutaj do dzisiaj. W okolicach parku przy skrzyżowaniu Alei Zielenieckiej z ulicą Jana Zamoyskiego w latach 1901-1952 funkcjonował przystanek wąskotorowej kolei jabłonowskiej, która w szczytowym momencie łączyła Jabłonnę z Karczewem. Przystanek nosił różne nazwy: Rogatka Moskiewska, Kamionek, Park Skaryszewski, a potem Park Paderewskiego. W 1973 roku Park Skaryszewski został wpisany na listę zabytków.
Park Skaryszewski ma niemal 60 hektarów powierzchni. Jego cechą charakterystyczną jest duża liczba zbiorników wodnych. Przez park, choć w większości przez sąsiednie kamionkowskie błonia elekcyjne, przepływa kanał wystawowy, który łączy jezioro Kamionkowskie z jeziorem Gocławskim. Samo jezioro Kamionkowskie znajduje się w północnej części parku, między przedłużeniem ulicy Międzynarodowej na jego terenie, Aleją Wedla i Aleją Zieleniecką. Jezioro zajmuje 8 hektarów powierzchni, ma 900 metrów długości i od 100 do 150 metrów szerokości. Ma od 2 do 5 metrów głębokości. Niegdyś było połączone z Wisłą i było jej starorzeczem. W Parku Skaryszewskim znajdziemy jeszcze kilka mniejszych i większych, bardzo malowniczych stawów. Przy jednym z nich znajduje się nieduży wodospad. Duża ilość zieleni, a także zbiorników wodnych powoduje, że w parku spotkamy wiele gatunków zwierząt, a wśród nich kaczki czy wiewiórki. W 2020 roku w parku zauważono nawet łosia. Park Skaryszewski to również miejsce sprzyjające uprawianiu sportu. Już przed II wojną światową odbywały się tutaj półkolonie i zawody lekkoatletyczne. Dziś w miejscu tym możemy spotkać głównie biegaczy, a także osoby na rolkach i rowerach. W parku co roku odbywa się bieg Wedla, którego sponsorem jest słynne przedsiębiorstwo, którego siedziba mieści się tuż obok parku. W 2023 roku odbyła się 18. edycja biegu. Na terenie parku znajduje się także stadion piłkarski, na którym swoje mecze domowe rozgrywa Drukarz Warszawa. Zagramy tutaj również w tenisa na jednym z krytych kortów. Na wschód od parku znajdują się wspomniane już kamionkowskie błonia elekcyjne, które co prawda nie są częścią Parku Skaryszewskiego, ale i o nich chciałbym tutaj wspomnieć. Teren ten bierze swoją nazwę od elekcji, czyli wyborów królów, które miały miejsce na terenie Kamionka w XVI i XVIII wieku. Wówczas na nowych królów Polski zostali wybrani odpowiednio Henryk Walezy w 1573 roku, pierwsza w Polsce wolna elekcja, i August III w 1733 roku. Nazwa Kamionkowskie Błonia Elekcyjne została nadana w 2013 roku.
Pomimo tego, że Park Skaryszewski został zaprojektowany dość swobodnie i naturalnie, to znajdziemy tutaj chociażby bardzo uporządkowany ogród różany, który teraz, na początku lata, wygląda naprawdę ładnie. W tak zwanym Rozarium znajduje się rzeźba tancerka stworzona przez Stanisława Jackowskiego w 1927 roku. I w tym miejscu warto wspomnieć o wielu rzeźbach i pomnikach, które znajdują się w parku. Oprócz tancerki znajdziemy tutaj rzeźbę Kąpiąca się, wykonaną przez Olgę Niewską w 1928 roku, pomnik Edwarda Mandela House'a, współtwórcy Paktu Ligi Narodów, wykonany przez Franciszka Blaka w 1932 roku i zrekonstruowany przez Mariana Koniecznego w 1991 roku, pomnik upamiętniający brytyjskich lotników poległych podczas Powstania Warszawskiego, rzeźbę Rytm wykonaną przez Henryka Kunę w 1922 roku, czy pomnik upamiętniający Polaków poległych podczas zamachu na World Trade Center w 2001 roku, a także znajdujący się przed wejściem do parku od strony Ronda Waszyngtona pomnik o Piersie upamiętniający patrona parku Ignacego Jana Paderewskiego. Należy wspomnieć, że nie są to wszystkie znajdujące się w parku pomniki. Dziś Park Skaryszewski jest niezwykle popularnym miejscem, chyba przez to, że znajdując się niemal w centrum tętniącego życiem o każdej porze dnia i nocy miasta, nie trzeba się ruszać zbyt daleko, aby odpocząć na łonie natury. Będąc tutaj, możemy zapomnieć, że jesteśmy na Pradze. Wiele osób przychodzi tutaj z psami, wiele osób przychodzi tutaj odpocząć, może usiąść czy położyć się bezpośrednio na trawie pod drzewem. O parku można długo mówić, jednak najlepiej samemu jest się w to miejsce udać. Warto również wspomnieć, że jeszcze w bieżącym roku park ma przejść modernizację, w ramach której wymienione zostaną latarnie, zostanie zainstalowane dodatkowe oświetlenie, a także zostanie przebudowana główna aleja.